Cześć, dzisiaj porozmawiamy sobie o zadaniach systemów liczbowych na maturze z informatyki. Nie będę skupiać się na teorii, działaniu systemów liczbowych lub algorytmach konwertującym nam liczby z różnych systemów liczbowych w postaci pseudokodu. Wykorzystamy to, że podczas matury mamy cały czas dostęp do komputera i postaramy się, korzystając z dostępnych narzędzi, zmaksymalizować liczbę punktów oraz zminimalizować czas wykonywania poszczególnych zadań. Pokażę dokładnie za pomocą krótkiego schematu, jak zdobyć pewne dwa punkty w zadaniach testowych, jak szybko rozwiązywać zadania z programowania, w których pojawiają się systemy liczbowe. Na koniec rozwiążemy kilka zadań maturalnych. Dodam jeszcze, że filmik jest głównie przeznaczony dla osób, które zdecydowały się pisać maturę w języku C plus plus. To na tyle ze wstępu, zaczynamy. W rozwiązywaniu zadań systemów liczbowych będziemy wykorzystywać funkcję stoi z C plus plus oraz podstawa z Excela. Funkcja stoi konwertuje nam liczbę z dowolnego systemu na system dziesiętny. Natomiast funkcja podstawa z systemu dziesiętnego na dowolny system liczbowy. W naszych zadaniach będziemy używali różnych kombinacji, czasami użycie jednej z tych funkcji będzie wystarczające, a czasami będziemy musieli korzystać z obu. Dobra, mamy edytor kodu. Sprawdźmy sobie działanie funkcji stoi. Do zmiennej x przypiszemy sobie jakąś liczbę, powiedzmy trzysta dwanaście, tak? Wypiszmy sobie to. Wypiszmy też, dodając do zmiennej x dziesięć. Wiemy, że jeżeli ze stringa zrobimy int, no to powinno, e, nam tutaj dodać do tego dziesięć. Umożliwia to też nam właśnie korzystanie z operacji na przykład matematycznych, tak? Czyli wyświetli nam się trzysta dwadzieścia dwa. No sprawdźmy, czy to jest prawda. Skompilujmy sobie program. Odpalmy go. I tak też jest. Mamy trzysta dwanaście, wypisuje nam tą liczbę, no i wypisuje nam wynik x plus dziesięć, czyli trzysta dwadzieścia dwa. Dobra. Taka postać funkcji stoi jest jednak, yy, można to nazwać postacią skróconą. Yy, funkcja stoi ma trzy argumenty. Pierwszym argumentem będzie string, który chcemy mm, zamienić na liczbę całkowitą. Drugim arg-, argumentem będzie, y, wartość pierwszego niekonwertowanego stringu. Trzecim argumentem będzie natomiast system, w którym znajduje się ta liczba, e, znajdująca się w naszym stringu, który chcemy po prostu zamienić na liczbę całkowitą, tak? To nam chodzi cały czas. Pokażmy sobie też na przykładzie innych liczb, na przykład w systemie binarnym. Tak, zapiszmy sobie taką liczbę. Tutaj, jeżeli mamy system binarny, no to wiemy, że musimy zmienić to na dwójkę. Podstawą jest dwa. Zobaczmy, co nam wypisze.
dwadzieścia jeden, czy jest to prawda? Mamy jeden, cztery, szesnaście, czyli mamy dwadzieścia jeden, co się zgadza. Dobra, pokażmy też trochę inne systemy, na przykład system szesnastkowy. Coś takiego. Zobaczmy, co nam wypisze. Tak, tutaj raczej mówimy, um, że to wszystko jest poprawne. Dobra, znajdujemy się teraz w Excelu i przetestujemy funkcję podstawa na liczbach, które użyliśmy, um, pisząc program w C plus plus. Tak? Pamiętamy, że tutaj zamienialiśmy to z systemu szesnastkowego. Funkcja podstawa wygląda następująco. Bierzemy sobie tą naszą liczbę, wpisujemy nasz system i dostajemy liczbę z systemu dziesiątego na system szesnastkowy. Jest to prawidłowe, jest to też zgodne z tym, co pisaliśmy w C plus plus. Dobra. dwadzieścia jeden było z systemu binarnego. Sprawdźmy sobie, czy to jest poprawne. Bierzemy to dwadzieścia jeden, wpisujemy podstawa dwa. To się również zgadza, to samo było w naszym programie. Pierwszym zadaniem będzie to zadanie czterysta cztery ze zbioru zadań od C K E. Mamy zadanie testowe, prawda, fałsz. I przykładowo musimy stwierdzić, czy jest wie-, dwa razy większa od liczby jakiejś tam w systemie binarnym. To zrobimy to właśnie naszym sposobem, który poznaliśmy wcześniej, tak? Korzystając z, z tych wszystkich narzędzi. Dobra, to zaczynajmy. Dobra, podejdziemy do tego tak, że zrobimy warunki i jeżeli będzie jakiś warunek spełniony, to przykładowo dla pierwszego podpunktu, jeżeli będzie spełniony, jeżeli to będzie prawda, to wypiszę P jeden, tak? I tak dalej. Dobra, to tak będziemy to rozwiązywać.
Ok. Mamy coś takiego. No i nasz program pokazuje, że są tylko trzy pra- prawidłowe odpowiedzi. I na kartce papieru w odpowiedziach wyglądałoby to następująco. Prawda, prawda, fałsz, prawda. To jest poprawna odpowiedź. Kolejnym i ostatnim zadaniem będzie zadanie z matury próbnej. Jest to zadanie testowe, w którym musimy policzyć sumę tych liczb. Tutaj widzimy, że wszystkie są w systemie, w systemie czwórkowym. No to sumy musimy podać w, w systemie czwórkowym i w systemie szesnastkowym. Na dole mamy różnicę, no różnicę tak samo w systemie czwórkowym i w systemie szesnastkowym. Znowu będziemy korzystać z poprzednich obserwacji oraz narzędzi. Zaczynajmy. Dobra, tutaj sobie wypiszę wynik sumy i różnicy tych liczb. Dobra, kiedy mamy nasze wyniki, musimy je teraz przedstawić w systemie czwórkowym i w systemie szesnastkowym. Jak to zrobimy? A bardzo prosto. Kopiujemy, wklejamy do Excela, podstawa, tutaj system czwórkowy, podstawa, system szesnastkowy i to jest nasza odpowiedź. To tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Kolejne odcinki już wkrótce. Do zobaczenia. Cześć.